Kochani, Wilma i ja jesteśmy w pociągu w drodze do Londynu i większość pociągów Wielkiej Brytanii ma takie specjalne miejsca dla osób niepełnosprawnych albo dla osób, które z innych powodów mogą wymagać dodatkowego wsparcia. I dzięki temu, że tutaj przed tymi fotelami jest taka otwarta przestrzeń, jest dużo miejsca na przykład na wózek inwalidzki albo w moim przypadku Wilma ma miejsce, żeby się wygodnie położyć. Też tutaj jest miejsce, ja sobie tutaj kładę miseczkę z Wilmy wodą i też butelkę z jej wodą, żeby było łatwo do niej dosięgnąć. Też na ogół na taką długą podróż zabieram Wilmie jakąś zabaweczkę, żeby się nie nudziła i żeby miała się czymś zająć. I w czasie podróży zawsze ściągam z Wilmy jej uprząż, żeby ona mogła odpocząć i żeby jej było wygodnie. I tą uprząż tak zostałam nauczona przez panią trenerkę, żeby kłaść na fotelu, na oparciu fotela, tak żeby ona była widoczna i uprząż i oznaczenia wskazujące na to, że Wilma jest psem przewodnikiem. I wtedy jakby to jest jasne i dla każdego widoczne. Więc ja mam swoją kawę, Wilma ma swoją wodę. Także życzcie nam szerokiej drogi i do zobaczenia. Pa, pa!